Musimy być mocni mocą wiary, musimy być mocni mocą nadziei.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wieki wieków. Amen. Witam się z tymi wszystkimi, którzy są tutaj w różnych odcieniach realizacji tego i dźwięku, i światła, i muzyki, bo tutaj pracuję, mówię dla tych, którzy są przed monitorami komputerów i telewizorów. Masę ludzi, którzy całą tą strefę chwały obsługują. To jest całe zaplecze ludzi, którzy pracują nad tym, żeby było dobrze widać, żeby było dobrze słychać i żeby rzeczywiście to słowo przede wszystkim się niosło na cały świat. Dla mnie to jest zaszczyt, powiem wam wprost, i ogromna radość tego, że dzisiaj mogę tutaj z wami być, że mogę się dzielić. Na pewno to jest inaczej, bo nie ma tego, co było, no właśnie, kiedy w namiocie osoba koło osoby siedziała i właściwie tak wiele set osób włączało się na żywo, a dodatkowo transmisja była czymś takim, co nas łączyło w całym świecie. Dzisiaj transmisja jest podstawową taką platformą, więc musimy się zmierzyć z tym. I słuchajcie, nie damy rady się zmierzyć z tym bez pomocy Ducha Świętego, ponieważ Duch Święty jest duchem kreatywnym, jest duchem wymagającym, jest duchem, który poucza, który daje nam możliwości, których w ogóle nie znamy, jest duchem, który, krótko mówiąc, niesamowicie ceni naszą wrażliwość, który czuje, myśli i tak dalej, no bo jest osobą. To chcę, żebyśmy go za chwilę przywołali, ale w takiej zupełnie innej, nowej odsłonie przed tą konferencją. Ci, którzy jakoś śledzą Facebooka Fundacji SMS z Nieba, czy też Facebooka ksiądz Rafał Jarosiewicz, wiedzą, że przez ostatnie miesiące zbieraliśmy na respiratory. To była taka nasza tak misja, można tak powiedzieć, odkryta, przeżyta, pobłogosławiona przez księdza biskupa Edwarda Dajczaka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam w tym momencie. I był taki moment, od którego chcę zacząć, kiedy w marcu, słuchajcie, przygotowywałem się, wiele, wiele razy występowałem przed kamerami w różnych telewizjach, więc lubię media, naprawdę lubię media. Ale wtedy miało być to wejście na żywo. Jedna z telewizji przyjechała, zamontowała wóz transmisyjny, wszystko było rzeczywiście dopracowane do ostatniego szczegółu. I pani dziennikarka, pani Justyna Prywer mówi, czy ksiądz bez problemu poodpowiada mi na takie i takie i takie pytania. Ja mówię, tak, no tyle razy to robiłem, to przez ostatnie lata w kółko odpowiadałem na jakieś pytanie przy dużych inicjatywach. A on mówi, to w porządku. Ja mówię, ja tylko się będę modlił, wie pani, do Ducha Świętego, żeby Duch Święty zrobił to, co On chce, a niekoniecznie to, co ja chcę powiedzieć od razu. Pani dziennikarka, pani Justyna mówi, proszę bardzo, niech się ksiądz modli. No i modliłem się, mamy wejście na żywo, czyli ma być moment, że tak powiem, rozpoczęcia akcji na całą Polskę, zanurzenie w miłości.
Ja staję przed kamerą i w tym samym momencie mam przed oczami księdza, który oddaje respirator młodszemu, bo umiera i mówi hello, do zobaczenia w niebie. Niech młodszy weźmie ten respirator, który bardziej potrzebuje. Mam przed oczami matkę, która żegna przez drzwi, przez ścianę, nie może w żaden sposób się pożegnać z bliską osobą, bo umiera na jej oczach. Mam przed oczami całą gamę różnych twarzy, które nagle mi się wyświetlają, a ja mam wejście na żywo. Pierwszy raz od tylu lat przy występach telewizyjnych, tak powiedzmy sobie szczerze, zatkało mnie. Ale zatkało mnie tak potężnie, że ten dramat ludzkich historii, to wszystko, co zobaczyłem w jednym momencie sprawił, że moje emocje sięgnęły szczytu. Ja po prostu nie wytrzymałem, ja się rozbeczałem. I proszę tego absolutnie nie myślę, że kogoś naśladowałem. To jeszcze było przed kampanią prezydencką. I słuchajcie, rozbeczałem się absolutnie przed tą kamerą. Pani dziennikarka była na tyle wprawiona, że za chwilę wiedziała, że to wszystko przecież idzie na żywo. Ja próbowałem opanować zmarszczki na twarzy, opanować moje łzy. Za chwilę się zorientowałem, gdzie jestem i co się dzieje, że to jednak nie jest ta sceneria, która mi wyświetliła się w mojej wyobraźni. I zacząłem kontynuować z panią dziennikarką to, co ona, krótko mówiąc, pytała w moich odpowiedziach. Kiedy skończyłem, byłem wściekły na siebie. Ponieważ wszystkie moje schematy, wszystkie moje odpowiedzi na pytania, wszystko, co chciałem powiedzieć, tak jak sobie to poukładałem, legło w gruzy. A pani dziennikarka mówi, świetna robota. Ja mówię, jak świetna robota? Przecież to nie miało być tak, jak było. Mówi, ksiądz modlił się do Ducha Świętego, tak? Ksiądz jest wierzący. To ksiądz dotknął, właściwie Duch Święty dotknął przez księdza, mówi dziennikarka jednej z telewizji, serc tych ludzi, którzy to oglądali. Ja jeszcze nie wierzyłem do końca, co się stało. Wracam do domu. Pół godziny minęło od tego wejścia i rozpoczęcia inicjatywy. Telefonuje do mnie człowiek obsługujący całe zbieranie tej zbiórce charytatywnej, no bo jak ci, którzy śledzili, wiedzą, że kupiliśmy już 42 respiratory, przy czym większość z nich to jest cena około 100 tysięcy złotych, więc to nie jest mała zbiórka. I mówi, po kilku minutach zaczęły wpływać ofiary i po pół godziny jest 36 tysięcy złotych. I znowu się rozpłakałem. Ja mówię, jak to? Mi nie wyszło. Więc jeżeli chcesz rzeczywiście doświadczyć Ducha Świętego, to pozwól sobie dzisiaj na taki luksus, że w ogóle nie będziesz słuchać tego, co ja mówię. No to ciekawe, tak?
Pozwól sobie na taki luksus, o którym mówi papież Franciszek, że zaczniesz słuchać sercem tego, co werbalnie niewypowiadane, bo to jest moment, w którym możesz spotkać się z Bogiem, sam na sam, z Nim. Czyli krótko mówiąc, to jest w ogóle nieistotne, hello, nieistotne, jakie słowa ja wypowiem teraz do mikrofonu. To nie jest w ogóle istotne, jakie słowa ty usłyszysz, czy przed komputerem, ekranem telewizyjnym, czy może stoisz za kamerą, jedną z, nie wiem, z ośmiu, które tutaj widzę, z każdej strony, z góry i z dołu. Więc proszę cię o to, bo w ten sposób pójdziemy dalej i prośmy Ducha Świętego, by przemawiał do nas tak, jak On chce. Ok? To proszę was teraz, jeżeli jesteście przed komputerami, zróbcie taki mały gest, ja uklęknę. A ci, którzy są tutaj przed kamerami, całą obsługą, o, na tym poziomie działa wiatrak. <laughs> Módlcie się, bo to nie jest istotne nawet, czy ja tę konferencję skończę i czy wszystkie punkty, które sobie wypisałem, zostaną powiedziane. Więc zapraszam ciebie teraz. Jeżeli możesz, zamknij oczy, jeżeli możesz, zrób jakiś gest prosty i ogarnij modlitwą to całe przepowiadanie. Duchu Święty, dotykaj nas swoim słowem, dotykaj i przemieniaj i spraw, abyśmy usłyszeli nie słowo ludzkie, ale to, co Ty chcesz osobiście powiedzieć do nas. Duchu Święty, proszę Cię, abyś działał tak przeobficie swoją mocą, abyśmy absolutnie mogli usłyszeć to, co Ty masz do powiedzenia. Proszę Cię, Duchu Święty, za każdą osobę, która teraz włącza albo będzie odtwarzała nawet tę konferencję później już, po zakończonym spotkaniu. Maryjo, która jesteś gwiazdą ewangelizacji, modlącą się za nas przed Jezusem, to pierwszą sobotę miesiąca prosimy Cię, ogarnij nas płaszczem swojej miłości. I sprawa, abyśmy czuli to wstawiennictwo, a wstawiennictwo aniołów, archaniołów, świętych i Twoje. Amen? Dobra. To możemy kończyć. <laughs> Słuchajcie, nie wiem dlaczego spośród najróżniejszych historii, które znam, ciągle kiedy modliłem się za was, to znaczy myślę o tych wszystkich, którzy są po drugiej stronie i tych, którzy teraz są tutaj, cały czas przychodziła mi historia o tygrysku i o lisku. Znowu proszę tutaj bez żadnych skojarzeń, to jest historia nieprawdziwa. Znaczy nie, skojarzenia są potrzebne, żeby dać się poprowadzić Duchowi Świętemu w dobrym.
Więc słuchajcie, historia dotyczy tych wszystkich, którzy uczestniczyli przez lata całe w strefie chwały. Dlaczego? No bo po tej obecnej strefie chwały bardzo dużo osób podjęło decyzję: koniec. Radykalna zmiana życia. Trzeba tak zmienić siebie, żeby nie było żadnych możliwości na to, że ktoś tego nie zauważy. Żeby tylko Jezus był widoczny przez moje życie i żeby wszyscy, którzy będą patrzyli na mnie, nie mieli wątpliwości, że On właśnie przychodzi ze swoją mocą. No i wszyscy po strefie chwały zaczęli prosić, no to Panie, daj nam znak. Oczywiście historia jest zaadoptowana o tym tygrysku i lisku do naszych warunków. W związku z czym Pan się przejął i mówi, no dziecko moje, poszedłeś na modlitwę, poszłaś na modlitwę, no to ci dam w twoje myśli piękne myśli. No i wielu spośród uczestników strefy chwały miało takie doświadczenie, że nagle w ich wyobraźni wyświetlił się film, jak tygrysek przynosi liskowi coś do jedzenia. Tygrysek przyniósł jakąś tam kiełbasę, położył przed liskiem, który miał utrąconą łapkę, przekrzywioną mordkę. No i co się stało dalej? Wielu pomyślało w ten sposób. To jest właśnie to. Bóg mi odpowiedział. To jest to, ale nie, niech to się jeszcze powtórzy. No więc drugi raz, trzeci raz to samo. Kalkulacja bardzo prosta. To znaczy, mam być jak ten lisek z przetrąconą łapką, mam czekać, a Bóg, jak dobry tygrysek, przyniesie mi najznakomitsze kąski. No i słuchajcie, niektórzy po strefie chwały czekali. Byli głodni, zaczynali już marudzić, ale czekali. No wizja się musi sprawdzić. Bóg, widząc, że wiele osób się nie ogarnęło, mówi, nie no, muszę coś zrobić. Prosili mnie o jakiś znak, ale widzę, że z interpretacją to jest problem. Więc Bóg się osobiście postanowił objawić i mówi do wszystkich uczestników strefy chwały. Koniec. Słuchajcie, gdzie jest w Piśmie Świętym, że ty masz być jak lisek? Tak jak teraz tu jesteście zaskoczeni, ci wszyscy też byli zaskoczeni. Chcę ci powiedzieć, masz być jak tygrysek.
Masz być jak tygrysek. I ta historia jest starą historią, zaadoptowaną do naszych warunków. Ale po co ci to chcę powiedzieć? Dlatego, że ona się wiąże z hasłem, którego dzisiaj chcemy dotknąć. Może w sposób taki bardzo radosny wprowadziłem was w to. Papież mówi tak, musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. I teraz rodzi się pytanie, jak? Słuchaj, masz być tygryskiem. Znacie tę historię, jak dwóch gości po Sylwestrze szło po torach kolejowych? Jeden do drugiego mówi, idziemy do twojego domu, tyle tych schodów, mówi, no ja jeszcze jak poręczę nisko, nie? A ten drugi odpowiada, nie, nie martw się, zobacz, winda jedzie, nie? Dobra interpretacja jest bardzo ważna. Co to znaczy, że masz być tym tygryskiem? To znaczy, że masz stanąć naprzeciw tego wszystkiego, co niesie ten świat i nieść to, czego potrzebuje ten, kto jest najuboższy, najsłabszy. Ten, do którego Bóg cię posyła. I jeżeli dzisiaj mielibyśmy się zapytać, co to znaczy od siebie wymagać, możemy to hasło Jana Pawła II, bo przecież mamy 100. rocznicę przez cały ten rok, przystawić do każdej sfery naszego życia. Na przykład sfera higieny. Co to znaczy od siebie wymagać? No wtedy, kiedy ci się nie chce myć zębów, nie myjesz. <laughs> Co to znaczy od siebie wymagać w sytuacji zdrowia? No kiedy masz zepsute zęby, to idziesz do dentysty. W sferze rekreacji, wypoczynku, no to masz nie odpoczywać. Oczywiście mam nadzieję, że czujecie, że mówię z przekąsem. I można wymienić każdą sferę naszego życia, w której Jezus chce zajmować centralne miejsce, czyli chce mówić, dziecko moje, popatrz, jak to jest w moim słowie, popatrz, jak to jest w Ewangelii. I spróbuj przejrzeć się w niej, a zobaczysz, co rzeczywiście masz do zmiany. Ale czego nas dotyczy tak najbardziej głęboko, jeśli chodzi o dziś, o to, co możemy zrobić w sferze ducha, bo to jest najistotniejsze. Słuchajcie, musicie od siebie wymagać. Mnie od razu się łączy z pierwszą pielgrzymką Jana Pawła II do Polski. On przyjechał i powiedział, że najważniejsze, absolutnie najważniejsze w życiu chrześcijanina, w życiu katolika, to jest się modlić. Dlaczego? Ponieważ człowiek, który się modli, zaczyna przyjmować łaski, zaczyna wchodzić w bliskość, zaczyna rozumieć to, co Bóg do niego mówi, zaczyna być człowiekiem duchowym, zaczyna widzieć więcej.
Jan Paweł II na pierwszej pielgrzymce mówił, że to jest podstawa. I jeżeli dzisiaj my mamy na tej strefie w kontekście nowej kultury, w kontekście patrzenia, jak Jan Paweł II nas prowadzi i czego od nas wymaga, to musimy sobie powiedzieć: hello, jak wygląda moja modlitwa? Gdzie ja w mojej modlitwie jestem? Czy moja modlitwa jest relacją? Czy tylko gadaniem o relacji? Bo wiecie, że dzisiaj jest bardzo wielu teoretyków nawet gadania o relacji w modlitwie, ale nie tych, którzy z relacji czerpią siłę do tego, żeby robić wielkie rzeczy. I to jest pierwsza podstawowa sprawa. Co masz zrobić z modlitwą? Zaplanuj twoje życie modlitwy codziennie. Mój spowiednik powiedział, jak sobie nie zaplanuję godzinnej adoracji, to po prostu jej nie ma. Konrad Krajewski, kardynał, kiedy go pytałem kilka razy, dane mi było gdzieś tam z nim rozmawiać, to mówił, ciągle papież zadawał mu pytania, czy już byłeś u Jezusa, dałeś się opalać tym boskim promieniom. Więc w pewnej chwili sam zaczął odpowiadać. Jeszcze proszę, pewnie słuchaliście jego i konferencji tutaj też na strefie i czytaliście książki. Modlitwa. I tu nie chodzi, hello, tu nie chodzi o to, że teraz modlitwa to musi być stąd dotąd, tak lub tak. Jaka jest dobra modlitwa? Słuchajcie, dla mnie mistrzem w pokazywaniu, czym jest dobra modlitwa, o której mówił Jan Paweł II, jest obecny papież, papież Franciszek, który mówi, że taka modlitwa, uwaga, taka modlitwa, która jest dobra, ta modlitwa karmi miłość. Co to znaczy? Jestem zdolny wyjść z miłością do świata. Nie boję się świata. Zobaczcie, dzisiaj jesteśmy w przededniu wyborów prezydenckich. Ilu ludzi się boi? Co będzie? No gdzie tu jest w ogóle chrześcijańska postawa? Hello! Jak to co będzie? Wszystko jest w ręku Boga. To Bóg jest Panem historii, dziejów, wszystkiego. To Bóg cię rozlicza za twoje dziś, a nie za nie wiadomo co, za to, co ty robisz, a nie za to, czego zrobić nie możesz. Hello! Czy twoja modlitwa karmi miłość? Czy jest klepanko siekanką? Kiedyś spowiednik postawił mi pytanie, odmawiasz brewiarz, czy skanujesz? Wiecie, co to znaczy skanować brewiarz? Psalmy można przeskanować sobie umiejętnie. I nie wiem, ile mogę mówić, więc myślę, że dopiero zacząłem. <laughs> Nie wyświetla mi. O, niedobrze. <laughs> Pierwszy punkt, a 7 minut mi zostało. <laughs> Ale mówiłem, że to jest w ogóle nieistotne, okej? Pytasz, no dobra, no to jak ja mam się nauczyć takiej modlitwy, która będzie mnie kierowała do miłości, będzie sprawiała, że ja będę kochać? A po co jest ta skarbnica wiedzy? Po co jest ta księga? Po co jest to słowo, które jest żywe? Kiedy zaczynasz przyjmować słowo najpierw intelektem, nie wiem, czy wiecie, że Żydzi, kiedy mówili o rozważaniu słowa, to co my nazywamy często lectio divina, żeby przemyśleć, pomedytować, to oni bardzo często traktowali jako wypowiedzenie słowa głośno. Czyli krótko mówiąc, kiedy ty czytasz słowo głośno, to to słowo staje się dla ciebie przewodnikiem, staje się dla ciebie fundamentem, staje się dla ciebie obrońcą, staje się dla ciebie lekarzem, staje się dla ciebie miejscem spotkania, staje się dla ciebie Bogiem, z którym się spotykasz na poziomie tego, że to słowo zaczyna ciebie leczyć, przemieniać i zaczyna być w pewnej chwili, słuchaj, twoją modlitwą przez sam fakt czytania tego słowa zaczyna być czytaniem samego Chrystusa, nabywaniem Jego mentalności. No ale hello, to trzeba zaplanować. Jeżeli wstajesz rano i planujesz mycie zębów, planujesz inne rzeczy, ale nie planujesz <laughs> czytania Słowa Bożego, no to kiedy ono ma cię podnieść? Kiedy ono ma cię poprowadzić? Jakim ono ma być przewodnikiem? Jesteś gotowy? Druga rzecz. Słuchajcie, czego papież Jan Paweł II uczył nas w kontekście nowej kultury, nowej mentalności? On uczył nas nieustannie podnoszenia, umówmy się na takie stwierdzenie, kwalifikacji, czyli krótko mówiąc rozwoju. Papież mówił nam o tym, że mamy dorastać, dojrzewać, żeby być mocnymi, żeby nic nie mogło nas złamać. Papież mówił o tym, co sprawia, że człowiek wie, kim jest. Ponieważ drogą Kościoła jest człowiek. Co może ciebie najbardziej przemienić? Zobaczcie, jaki mieliśmy teraz problem w czasie pandemii. To była po prostu masakra. Że wybacz mi, Panie, za to słowo. Tysiące opinii, tysiące proroków. Koniec świata, nie koniec świata. Biskupi zdradzili, nie zdradzili. Kościół się załamie, nie załamie.
Co teolog, to nowa teoria. Po prostu, no dramat, jakiś dramat. Wolno komunię na rękę, czy to profanacja, nie? Przecież to wszystko Kościół poukładał, katechizm Kościoła katolickiego, ale dokumenty Kościoła stanowią taki piękny, wow, fundament w ogóle wzrastania. Tylko problem jest w tym, że kiedy człowiek zaczyna kombinować po swojemu i zaczyna swoją narrację stawiać ponad narracją, ponad nauczaniem Kościoła, to się wykoleja. Zaczyna mówić od rzeczy. Zaczyna mówić o sprawach, które absolutnie nie są z niczym, w niczym, w jakikolwiek sposób spójne z tym, co mówi całe nauczanie, całe magisterium Kościoła. Zobacz, jeżeli chcesz się uczyć modlitwy, po Biblii u mnie najbardziej, najczęściej czytaną książką są dokumenty papieża Franciszka. Są powykreślane w każdym miejscu. Na przykład punkt 150. W takim milczeniu modlitewnym można rozpoznać w świetle ducha drogi świętości, które proponuje nam Pan. W przeciwnym razie wszystkie nasze decyzje mogą być tylko dekoracjami, które zamiast wywyższać Ewangelię w naszym życiu, zakryją lub przytłumią. Dla każdego ucznia niezbędne jest przebywanie z mistrzem, słuchanie Go, uczenie się od Niego, uczenie się nieustanne. Jeśli nie słuchamy, nasze wszystkie słowa będą niczym innym, jak tylko zgiełkiem, który niczemu nie służy. Jeżeli zaczynam czytać magisterium Kościoła, zaczynam czytać list najważniejszego po Chrystusie człowieka w Kościele, w kluczu przewodzenia, to znaczy, że ja oddaję w tym samym szacunek Kościołowi, szacunek mojej wspólnocie, w którą mam się zaangażować całym sercem. I co z tego będzie wynikało? Inspiracje, dzieła. Wiecie, przyniosłem tutaj jeden produkt lokowany. Dzisiaj jak jechałem z Grodziska tutaj, to dużo osób na mnie trąbiło. Zapomniałem, że mam to na dachu. Bóg jest miłością, Jezus jest. Akcja, którą rozpoczęliśmy 3 lata temu. Jedna z wielu akcji, oprócz tych stadionów, respiratorów, księg rekordów chrześcijańskich i innych rzeczy. Kawałek fragmentu Pisma Świętego może być twój, osobisty i strona internetowa, która pokazuje, że nie jesteś szalony, że wozisz coś takiego jak na dachu, a jeżeli jesteś szalony, to ze względu na Chrystusa.
Więc co będzie miarą twojego słuchania? To, że wyjdziesz, produkt lokowany został przekazany. <laughs> Lokowanie produktu, tak to się chyba nazywa. To, że wyjdziesz do świata z tym, co chcesz światu pokazać. Że wyjdziesz do świata z tym, że będziesz mu dawać w najróżniejszy sposób nadzieję. Że po prostu będzie w tobie takie pragnienie. Ja chcę, żeby oni poznali Ciebie, Jezu. Będziesz szukał sposobu, będziesz szukał nowej formy, żeby Jezusa, który jest skarbem, który, kurczę, daje wszystko, daje możliwości, daje radość, daje spełnienie, daje moc, dawać w umiejętny sposób światu. Zostało mi 11 sekund i 2 punkty do omówienia, to już ich nie omówię. Będziemy się modlić, a Duch Święty niech dopełni to wszystko, co niedopełnione. Będziemy się modlić, żeby On nas poprowadził do tego, żebyśmy się nie bali świata, ale żebyśmy to my byli tymi, którzy świat będą inspirować, którzy świat będą skłaniać do refleksji, którzy będą wyznaczać nowe kierunki, także w ewangelizacji, w muzyce, w kulturze. Jezu, proszę Cię o to. Ty jesteś jedynym Zbawicielem i Panem. Ty jesteś tym, który daje nam obfitość. Ty, który wypraszasz nam Ducha Świętego. Ty, który jesteś gdzie dwóch lub trzech. Nas tutaj są setki. Przez te techniczne rzeczy, które możemy wykorzystywać na Twoją chwałę. Jezu, przyjdź, poprowadź nas w tym wieczorze uwielbienia, bo Ty nie jesteś niedowartościowany, żebyś potrzebował, żebyśmy Ciebie uwielbiali. Tylko my potrzebujemy uwielbienia, żebyśmy się mogli otwierać na to wszystko, co jest Twoją łaską, którą chcemy ściągać. Amen? Amen?
Wymagać od siebie, gdy nikt nie wymaga. Iść często pod prąd, chronić swych zasad. Wierzyć to pewność, że Bóg zawsze daje Ducha Świętego proszącym wytrwale. Musimy być mocni mocą wiary, musimy być mocni mocą nadziei, musimy być mocni mocą miłości, mocą Chrystusa. Musimy być mocni mocą wiary.